Filmy na moim kanale powstają dzięki współpracy z EA Creator Network. Cześć, Alusie, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Wehikułu Czasu, cykl czwarty? Chyba czwarty, dobrze liczę? Pierwszy? Tak, to jest cykl czwarty, jesteśmy z Kilianem gdzieś. Aha, przed jego domem, dobra, tylko z drugiej strony. Ostatnio co robiliśmy, to mieliśmy pszczoły, <laughs> zasialiśmy kilka roślin, mamy też kury, tak żeby mieć jajka, mamy też kurczaki, więc gdzieś ta jego rolnicza część życia będzie się tutaj rozwijać, będzie tutaj bardzo skromnie, myślę, ale mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. Ja bardzo lubię taką rozgrywkę właśnie wiejską, taką ciepłą i nawet jeśli Kilian będzie samotnikiem, bo taka jest jego rola w tym cyklu, tak jest bardzo rozżalony, no to mam nadzieję, że będzie i tak tutaj szczęśliwy i że się jakoś tam spełni w tym, co będzie robił. Musimy jakoś zarabiać pieniądze. Mamy 3000, ale mamy chyba wysokie rachunki, z tego co pamiętam, że nas na nie nie stać. Jakie tam mamy rachunki? No właśnie 7000, więc musimy zarobić gdzieś 4000. Gdzie najłatwiej, to myślę, że jednak w tym drewnie, tym bardziej, że on już ma jakieś tam majsterkowania, poziomy zrobione, ma już 6. poziom, więc myślę, że to może sprzedawać. Będzie robił meble, tak żeby móc jak najszybciej zarobić pieniądze, żeby móc się utrzymać. Nawet nie chodzi o jakiś wysoki komfort życia, tylko żeby no nie, prądu mu nie wyłączyli. Chociaż fajnie byłoby, gdyby miał generator mimo wszystko, bo to wiecie, jest taka okolica, może jakiś regał, bo to jednak jest okolica taka leśna, gdzie mogą być jakieś awarie prądu, gdzie mogą być, no nie wiem, przerwy w dostawach, cokolwiek, bo to jednak no, jest las, no to mógłby mieć coś takiego, że ma ten generator w razie, gdyby coś się stało, no jest, wiecie, jak to się mówi, nie przewrażliwiony, tylko przygotowany i przezorny. O to słowo mi chodziło, jest przezorny w tym swoim życiu w lesie, więc warto takie rzeczy mieć. Ale czy będzie miał, to nie wiem, bo to byśmy musieli paliwo zbierać, musielibyśmy mieć te owady, a nie wiem, czy chcę aż tak wiele mieć rzeczy. Mamy w ogóle też jajka już do zebrania, bardzo fajnie, to mnie cieszy. No bo wiecie, będziemy mieć lodówkę, będziemy tam mieć jedzenie, nasze jajka, no to te włosy, no to warto, żeby one się nie psuły tak szybko. Jezus, te moje kłaki, kiedy ja pójdę do fryzjera, nie wiem. Chyba nigdy. Dobra, to sobie zrobi mebel, będziemy, nie wiem, czy, jak to zrobić, czy... No bo sklep, tak nie pasuje mi do niego sklep, za dużo kontaktu z ludźmi, on raczej nie będzie mógł, bo to, co mamy tutaj chyba, to nie wiem, czy nie można wystawić na plopsji tego, co on zrobi. Jeśli on zrobi coś, co wyląduje w Tutaj w tym wyposażeniu, to on może to chyba sprzedać na Plopsy. Ale jak coś ląduje w wyposażeniu rodziny, bo te większe meble tak lądują, no to możemy je sprzedać albo w sklepie, albo po prostu przeciągnąć do sprzedaży. Więc myślę, że raczej zrobimy tę drugą opcję. Chyba że, no mówię, chyba że będzie tutaj coś będzie można sprzedać, no to wtedy to będziemy robić. W ogóle on ma tutaj też swoje jeszcze obrazy jako Oli. To są jego? Nie. A no tak, to są jego, no bo teraz zmieniło się nazwisko, więc to są jego obrazy. On może sobie nawet gdzieś powiesić na pamiątkę, czy coś by pasowało. Ej, to nam pasuje. Ten obraz nam pasuje tutaj, że można go położyć. Zaraz sobie go tutaj, o. I będzie miał, słuchajcie, nawet sztukę. <laughs> I sobie tutaj oprawimy płótno. Tak, na razie czarny, może potem zmienimy na brązowy. Dobra, dobra, to co? Lecisz, Kilian? Co zrobiłeś już? On już to zrobił? Nawet nie widziałam. Nie zrobił. Czy zrobił? Ale na pewno jest tutaj. No, jest ta półka i ona kosztuje 375, więc myślę, że możemy to sprzedać już teraz. No bo moglibyśmy zrobić mu sklep, ale nie wiem, czy to nie jest sklep za bardzo życie na świeczniku. I Maja, on olewa wszystkich, chyba że został dziadkiem, no to w sensie pradziadkiem już. Możesz zrobić stół do jadalni. No bo tam za bardzo jest na świeczniku, za bardzo może być właśnie obserwowany, mogą na niego zwracać uwagę ludzie, no bo jednak właściciel sklepu to jest już coś więcej, nie? Niż jakiś tam typ w lesie. Więc myślę, że jednak nie będzie miał tego sklepu, chyba że nam coś odwali w trakcie i stwierdzimy, że jednak to będzie dobry pomysł. Dobra, tu ma te swoje rośliny. Wszystko jest w porządku, więc mogą sobie rosnąć. Będziemy mieć co jeść. Okej, rób, rób sobie, a my czekamy za tobą. On mówi, on dużo z domu ruszać się raczej nie będzie, ze względu na to, że on się tutaj zaszył. To będzie taka jego samotnia, ogr na swoim bagnie <laughs> i tu właśnie ma zamiar spędzać swój cykl. No mówię, domek bardzo podobny do Najel, tak jak już mówiłam ostatnio w odcinku, ale to są moje klimaty, ja wam powiem. Ja tu widać od razu, że ja taką chatę po prostu Judyta era i tyle. O, 7. poziom majsterkowania, bardzo ładnie. Mamy już 7. poziom, więc już tak naprawdę te cykle będą szły dużo szybciej właśnie ze względu na to, że no, że on ma już podbitych wiele rzeczy. Co tam, kurko? Ty chcesz walczyć? O ty, dziaduwo, na nas tutaj skaczesz? Na nas tutaj skaczesz? O ty, będziemy musieli oczywiście nazwać te kury. Jak możemy nazwać kury? Ile mamy kur? Mamy jedno, mamy kurczaczka tutaj jednego małego i mamy chyba koguta. Tak. W ogóle ten czarny kogut on nas nie może zabić przypadkiem? Coś z tymi kogutami było, pamiętam. Dobra, robi teraz to łóżko, czy co to tam robi? Nie, stół do jadalni on robił, to niech kończy. I czas, myślę, że zaraz na przygotowanie jakiegoś obiadu, chyba że coś masz w lodówce. Masz coś, typie, w lodówce, czy nie masz? Pokaż.
On tu coś ma. O, on ma fasolkę po bretońsku. Ten może sobie zjeść tę fasolkę po bretońsku i nawet nie musi za bardzo gotować, więc ze spokojem czasu na tym nie będzie tracił. W sensie na gotowanie. Dobra, stół do jadalni. 1330... O, to jest już zarobek spory, więc tu już mamy jakiś zysk. Na rachunki myślę, że dzisiaj zarobimy, a reszta co będzie, to będzie na jego potrzeby. Zrób jeszcze jakiś mebel. No, zrób jeszcze raz ten stół, bo tu jest duży zarobek. Ze dwa takie stoły jeszcze zrobi i będziemy mieć na rachunki. Ile tam dokładnie było? 7000 ile? 239. Dobrze. Damy radę. Za co są te inne opłaty? Halo, halo. Co tutaj mamy? Nieopłacone usługi, prowizje, dodatkowe rachunki. Jakie dodatkowe rachunki, ja się pytam, moi drodzy? Jakie dodatkowe rachunki? Nie wiem, może podatek od ziemi. <laughs> Kurczaczku, gdzie ty lecisz? Gdzie idziesz? Dokąd? Quo vadis? I don't know. Dobra, on robi stół, a my się widzimy za chwilę, jak tam zrobi jeszcze stół czy dwa, więc małe cięcie i za chwilę się widzimy znów. No teraz się widzimy. No widzimy się właśnie teraz. <laughs> Zrobił stół i trochę, bo on już ma zły humor, więc nie chcę, żeby kontynuował, bo ten stół będzie gorszej jakości. No zobaczcie, to już jest jakość normalna, wartość 485 i to już nie jest taki zysk, więc będzie musiał pracować dalej, ale jesteśmy na dobrej drodze. Więc teraz może skorzystać ze swojej pięknej łazienki, zjeść sobie obiad, który tutaj będzie miał właśnie w lodówce, weź sobie resztki i teraz możesz już się trochę odprężyć przed kolejną pracą. No jednak jak to na wsi roboty zawsze trochę jest, nie? Jak się jedno skończy, to i kolejne się zaczyna. I to jest to. O, tu przez tą książkę można gotować. Nawet nie wiedziałam. Ale na razie nic nie musi gotować, nie musi mieć, bo ma w lodówce, więc to wystarczy. Potem zajmie się swoimi kurami. Odpowiedzieć dowcip, ale ten dowcip się raczej nie spodoba, podejrzewam. <laughs> Dobra, tylko najpierw obiad, nie? Najpierw weź sobie talerz i dopiero potem. No tak, tak myślałam, że weźmie talerz i pójdzie od razu z talerzem do kury. Ale to przynajmniej dwa w jednym, dobra. No mówiłam, że jej się chyba nie spodoba. Zapytaj, czy kurczaki takie istnieją. Tobie też możesz powiedzieć i złóż życzenia z okazji Święta Kura. <laughs> Dobrze, złóż życzenia. Bardzo proszę. Jakie? Czemu takie złe? I kurczakowi też się nie podobają. O te kury, co one? Co one z nami nie chcą tutaj interakcji żadnych? Bardzo krwisty stek może sobie też zrobić. Możemy tutaj zrobić właśnie jakieś steki. Fajnie byłoby i tak, gdyby poznał jednak sąsiadów, bo to... No tak na wsi to każdy każdego zna jednak, nie? Ale myślę, że to jeszcze jest trochę za wcześnie, żeby takie znajomości nawiązywać, ale myślę, jeszcze raz powiem, myślę, że jednak kiedyś trzeba będzie jakichś sąsiadów poznać, bo to warto sąsiadów znać.
Jajka zebrane. Mamy jedno jajko, no bo mamy jedną kurę, która może znieść jajko, więc jedno jajko dostajemy. Chodź sobie. Tak, możesz zjeść. Słuchaj, masz tutaj krzesła, usiądź. Czy ty możesz tutaj coś z tym zrobić? Stwórz bransoletkę przyjaźni, a nie możesz zrobić... O, hafty. Proste. Duża obręcz. Spróbuj zrobić tęczę. Tu na dworze jest 15. On musi te swoje kreatywne umiejętności też jakoś podbić. Ale idziesz do domu? Aha, myślałam, że on sobie zrobi na dworze, bo ładna pogoda jeszcze jest, cieplutko, jeszcze jesień. Ale on woli widocznie w swojej sypialni i ta galeria z trzech poprzednich pokoleń. Tutaj wszystkich możemy zobaczyć, wszystkich ważnych simów, którzy się pojawili. Zainspirowan. Ile tam ci wyszło? Wystaw na Plopsy. O, możesz sprzedać za 179. Możesz wystawić, mam nadzieję, że ktoś to kupi. To, co możemy wystawiać, to będziemy wystawiać. A jako że jesteś zainspirowany, to możesz dokończyć sobie ten stół. Zapraszam. I tak minął dzień pierwszy <laughs> na robocie. No ale tak to jest na wsi, nie? Tak to jest na wsi. Patrzcie, Mariko bezczelna przyszła. Mariko, uciekaj stąd, on nie chce cię widzieć. On jest obrażony. On nawet nie wie, że ona przyszła, bo on tutaj jest zajęty swoją robotą. O, zobaczymy, ile teraz ten stół kosztuje. Czy zainspirowanie coś pomogło? 416. Co taki wcześniej był drogi? I don't know. Spróbujemy jeszcze raz zrobić. Był cały czas zainspirowany. 900, no już lepiej. Już prawie będziemy mieć na rachunki. To ja mu zrobię jeszcze jeden stół na dzisiaj i na to mu wystarczy. Koniec roboty na dziś będzie fajrant i pójdziemy jeszcze w jedno miejsce z nim. 501. No nie ma szału. Myślałam, że będzie lepsze, że będzie też po te 1300 jak poprzednio. Ale już jesteśmy w miarę do przodu, na rachunki nas stać, mam nadzieję, będzie. Słuchajcie, jest godzina 21:40. Prawie było. <laughs> A jako że jest późno, to wiecie co ja myślę? Że Kilian by poszedł do Strangerville i trochę powęszył. W sensie zobaczył z daleka chociaż, jak ta jego rodzina sobie radzi bez Klary. Więc ja bym chciała, żeby on tutaj poszedł i wiecie, i z daleka poobserwował. Trochę creepy, nie? Dorosły facet i obserwuje dom, w którym jest dwójka malutkich dzieci. Ja bym nie była, że tak powiem, zadowolona, gdyby ktoś mi tak podłaził pod okna, ale zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. A się szybko wczytało. Nie zdążyłam się napić wody. I on nawet nie zapuka do drzwi, ale widzimy, że tam jest kołyska z dzieckiem. Czy my tutaj możemy...
Się włamać na przykład. Myślicie, żeby się włamał? Ja myślę, że to jeszcze nie jest ten moment, ale chciałabym, żeby podszedł tutaj. I żeby popatrzył przez okno, czy coś tu widać, czy jest tutaj coś, coś się kryje, czy może jakaś nowa kobieta, albo co tutaj jest. Patrzcie, widzimy, że jest Mateusz? On był Mateusz. Tak. Myślę, że na razie na włamywanie się jest za wcześnie, tym bardziej, że widzi, że Mateusz jest w domu. Ale kto wie, co mu do głowy nie wskoczy. Tutaj obserwuje, widzi, że Mateusz jest w domu, no bo widzi, że jest, więc tutaj na razie nie podchodzi. Podejdzie na razie jeszcze tutaj. Nie, co ja zrobiłam? A, podejdź, dobra. Tu sobie dzieciaczka swojego zobaczy. Czy wy macie je w związkach? No on ma Brimina w związkach. Brimin i Himin. O, on już jest trochę większy. A Paweł? Paweł Wadi. Czyje to dziecko? Czyje to są dzieci, halo? Kajetan! Kajetan jest od Mai. Boże, oni mają kolejne dziecko. Co ten Windur? Z kim on ją? Cały czas z Mirią? Ona w ogóle jest... Ona nie jest elfką, ona bardzo długo żyje, powiem wam. Bardzo długo żyje. Dobra, chodź zobaczyć sobie Brimina. Jak tam się bawi zabawką w domu, w swoim pokoju. Ej, on przecież tutaj nie przeleje. Co ja zrobiłam? Ej, on tam nie przejdzie, bo tutaj przecież jest zamknięty ten teren. Ja zapomniałam, to nie obejrzy. Ale tutaj popatrzył, już chyba poszedł Mateusz spać. Tak, Mateusz jest już w łóżku, więc no wraca do... Możemy tutaj... Węż, powęż trochę w skrzynce. Powęż w skrzynce, zobacz, co mają ciekawego, no bo może coś przyszło do Klary jeszcze, a on by chciał wiedzieć takie rzeczy, nie? Nikogo tutaj nie widać, żadnych sąsiadów. O nie, ktoś tam chodzi, ale no, może ci się uda coś znaleźć. Wygląda, jakby to było coś ciekawego. Czy coś przykuło twoją uwagę, Kilianie? Że Mateusz ma następujący sekret. Lipa w wierzbowej zatoczce. Co z tą lipą? Wiesz co? Mam już powyżej uszu słuchania o wierzbowej zatoczce. Wszyscy bez przerwy o niej gadają. Wierzbowa zatoczka to, wierzbowa zatoczka siamto. Mam tego dość. Nienawidzę wierzbowej zatoczki. Spędzam tu stanowczo za dużo czasu. Przy czym nawet jedna minuta to dla mnie za dużo. Tu jest za wierzbowo i trochę zatoczkowo. Jak to mówią, trawa jest zawsze zieleńsza po drugiej stronie płotu. Ale co jeśli trawa w wierzbowej zatoczce jest zbyt zielona? Pomyśl o tym. Patrzcie go, jak hejtuje wierzbową zatoczkę. Dobra, może wierzbowa zatoczka jest bardzo taka basic, ale no...
No wciąż wierzbowa zatoczka ma swój urok. Myślę, że ma większy urok niż Strangerville, które jest pustynią. <laughs> Kilian ma wrażenie, że wszystko jest na razie w porządku, że nic się takiego nie dzieje z jego rodziną, dzieci są zdrowe, Mateusz nie przyprowadził sobie żadnej baby <laughs> jeszcze, więc na razie jest Kilian uspokojony. To co do spania? Dobra, jeszcze jeden stół zrobi. O, mamy już na rachunki. Nice, dobra. Na rachunki mamy, więc to jest najważniejsze. Pójdzie sobie skorzystać i weźmie sobie kąpiel, bo jednak trochę się narobił dzisiaj. Czy jedzenie już nie będzie jadł, od razu pójdzie spać. Słuchajcie, tak minął dzień pierwszy, więc my widzimy się rano. O, ale sobie pospał aż do 8. Bardzo proszę, trzeba nakarmić kurczaki, bo tutaj dla naszej kurki nie starczyło dzisiaj jedzenia. Zbierz jajka, jedno pewnie będzie, prawda? O, brudnawe, nawet dwa są. O, posprzątaj kurnik, najpierw trzeba się kurami zająć, dopiero potem można zająć się sobą. Możesz też zebrać cały plon. Na razie są chyba tylko jajka. Jajka! Jajka na drzewie, jabłka. Tutaj nic nie ma. I tu mamy kwiaty. To nam się kwiaty przydadzą, bo będziemy robić oczywiście też te nasze bukiety. Kilian zebrał dwa jajka. Okej. Pomarańczowe jajko dostał, ale żadne nie ma możliwości wyklucia, prawda? Zbiera sobie miód, a ja zrobię sobie zdjęcie na miniaturę. To zbiera sobie miód i myślę, że też może trochę tę swoją więź z pszczołami budować. Pewnie zostanie urządlony kilka razy, znając życie, ale może będzie a nuż dobrze. Zobaczcie, jaki władca pszczół. <laughs> Jaki zadowolony i szczęśliwy typ. Pięknie to wygląda, no patrzcie. I udało mu się zbudować więź z pszczołami. I tutaj też możesz zbudować. Już jest trochę lepiej. Ul Urszuli. Stopień rozdrażnienia niski. Mam nadzieję, że tych też nie wkurzysz. I że pszczółki będą potem szczęśliwe i będą dawały dużo dobrego miodu. Mamy tutaj też kwiatki, do których mogą lecieć. Oczywiście, że to nie działa w taki sposób, ale możemy sobie wyobrazić, że tak to działa tutaj, że mają kwiaty, więc mają z czego zbierać pyłek. Co tam? Brakuje ci uwagi, kurko nasza. Interakcję społeczną, to pobaw się trochę z nią może. Możemy spróbować zrobić jakiś fajny bukiet. To też jest do użytku? Nie, to jest zwykły stół. No przecież. Stwórz kompozycję, bukiety weselne. Wszystko zobaczymy, co mamy do roboty. Możemy zrobić chryzantemy i możemy zrobić letni poranek, też z chryzantem.
Myślę, że możemy spróbować ten letni poranek. Jest jesień, chłodno, ale letni. <laughs> Wspomnienie lata. Dzień, wspomnienie lata. Te wazony mi się nie podobają, ten zielony kolor. Wolałabym jednak jakieś inne wazoniki. Jeśli chodzi akurat o kompozycję. Więc on, mam nadzieję, że jakoś mu przejdzie to całe wkurzenie. Znaczy, ja rozumiem, że on jest wkurzony i rozumiem, że on będzie wkurzony i ma do tego całkowicie prawo. Ale dla jego własnego zdrowia psychicznego i spokoju ducha warto byłoby, gdyby jednak zajął się teraz tym, co ma do roboty, o, na zdrowie, a nie rozpamiętywał o tym, co było, bo to i tak nic nie zmieni. I co? No i mamy. Teraz jest biały wazon, dobrze. Możemy dodać jakiś inny wazon oczywiście. Letni, jako że to są chryzantemy mi się, kurde, kojarzą bardziej z jesienią i bardziej kojarzą mi się z cmentarzem. Więc ja myślę, że to może być kompozycja cmentarna. I wtedy jaki? Wypalany wazon ceramiczny myślę, że będzie dosyć cmentarny. A jest jesienny. Czy tutaj mamy jesienny? Jakiś czarny? Nie, za bardzo żałobny. Ale ja nie widzę jesiennego, albo jestem ślepa kura. Dobra, dodamy w takim razie wypalany ceramiczny i wtedy, o, to jest już bardziej cmentarny. To jest już bardziej cmentarny, więc my tak zrobimy. Chciałabym też to oczywiście wystawić na Plopsy. Dawać. Może ktoś kupi jeszcze, zanim to się nie zepsuje. Ile to jest dobre będzie ten bukiet? Nie wiem. Ale jakość kiepska. Musi się jeszcze trochę nauczyć. Ale słuchajcie, nie od razu Rzym zbudowano i grosz do grosza i punkcik do punkciku i będzie coraz lepiej. Nie ma co się łamać, będzie git. Jest czwartek. Jest czwartek 14. Ty już żeś zrobił wszystko, co miałeś do zrobienia, mój drogi. Co to ma znaczyć tak wcześnie? Co byś mógł iść? Słuchaj, a może zobaczymy, co jest na wsi. Zobaczymy, co jest na wsi i czy możesz tutaj gdzieś zajść do kogoś i u kogoś się tam trochę rozejrzeć. Ale tutaj nic nie widzę. A może wejdź na szczyt. Słuchaj, idziesz teraz na podbój twojej okolicy. Blisko domu chodź. Tutaj co jest? Kwiat paproci. Kwitnie tylko podczas pełni, ale pełni jeszcze nie ma, dopiero jest rosnący półksiężyc, więc jeszcze no trochę nam dni zostało. Ja nie wiem, na ile dni mam fazy księżyca, chyba na 14 ustawione. Więc my przyjdziemy sobie po ten kwiat paproci. No oczywiście, że tak, tym bardziej, że on jest tutaj rolnikiem, ogrodnikiem, więc jak najbardziej. Możesz tutaj się porozglądać. Zobacz, jak tutaj jest pięknie. Patrzcie, jak mamy piękną okolicę tutaj. Widok na staw, bądź na małe jeziorko, pewnie stawek. Mamy tu sąsiadów, tu była jakaś tylko wycinka drzew, więc tych drzew jest trochę mniej, ale też jest rzeka. No takie trochę postprzemysłowe, ale Ale no coś tam jest. Co my tu mamy jeszcze za budynki w tej naszej okolicy, które może moglibyśmy odwiedzić któregoś razu? Mamy bibliotekę, a to jest pusty jakiś budynek. I tutaj też nie można iść, szkoda. Aha, tutaj jest, tu są wilkołaki, więc tu na razie się nie zapędzamy, bo nie chcemy z żadnymi wilkołakami zadzierać. Ale możemy zwiedzić tunele. Na razie myślę, że Kilian by się ograniczył do takich no, bezpieczniejszych rzeczy, więc nie będziemy tutaj na razie ryzykować. Ale tu się leją, patrzcie! Jak się leją wilkołaki! Kto wygra? Nie znam obojga. Ej, ty wygrałeś, Christopher. A, oni tak, taki sparring był przyjazny. Dobra, myślałam, że oni się leją na poważnie. Dobra. No to mamy, słuchajcie, wolne, że tak powiem. To podejdź sobie tutaj i zrób sobie na kolację coś dobrego. Ja myślę, że po dobrze wykonanej pracy, po zarobieniu na rachunki, myślę, że właśnie zasłużył na coś smacznego, żeby dobrą kolację sobie zjeść. I ja myślę, że to byłby ten krwisty stek. Czy myślicie, że Kilian lubiłby takie krwiste steki? Ja myślę, że tak, ale to dużo mięsa potrzeba. No ale najwyżej zarobi sobie i trochę kupi jakieś mięso. Pójdzie gdzieś do sklepu właśnie i kupi, no bo swojego mięsa nie mamy. I nie będziemy mieć, ja nie chcę sprzedawać naszych kur i ewentualnie jakieś krowy, czy co będziemy tam mieć. Na mięso nie. Tu jest przyjazna farma <laughs> i tu będą dożywały spokojnej starości, dając nam tylko to, co po prostu dają na co dzień, że tak powiem. Chociaż no wiem, jak działają krowy, jak dają mleko, więc no akurat to trochę takie naciągane, ale dobra, umówmy się, że tak jest. Co tam, kurko, ty mięsa raczej nie lubisz takiego, chociaż ty byś pewnie wszystko zeżarła, znając życie. Kury to wszystko zeżrą. Pamiętam, jak u moich dziadków kiedyś wyrzucili wiśnie z nalewki i kury to zeżarły i były pijane. Weź sobie porcję, pokaż ten krwisty. No jest krwisty, widać tutaj wszystkie te takie soki z tego mięsa. Bleh. Ja tego nie lubię. Ja wolę mocno wysmażone mięso. Zjedz sobie, a ty nawet nie jesteś głodny, to bardziej się siku chce. Ale dobra, najpierw sobie zjedz już taką obiadokolacja można powiedzieć, że to jest twoja. Wystarczy, on jest najedzony wystarczająco. Ale potem jak już zjesz, to skorzystasz z toalety. Boję się mu teraz zaznaczyć, bo on pójdzie z tym talerzem na ten kibel. Ciekawa jestem, czy tak będzie. A nie. O dziwo został przy stole. Jestem teraz zaskoczona. I na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. No taki bardzo domowy, ale no na razie się oswaja z tym wszystkim. Z tym, jak to wygląda, jak będzie wyglądało to życie, jak to życie się tak no prowadzi, nie? No bo dobra, jako na jel Żył na wsi, ale to było inne życie, bo nie było tam zwierząt i nie było tam takich typowo wiejskich zajęć, nie? Tam były interakcje społeczne, tam było skupienie się właśnie na ludziach, na emocjach, na sposobie generalnie życia w świecie Simów, a tutaj jest obcykany, tutaj wie wszystko, nie? Więc tyle tylko, że są nowe rzeczy dla niego jako rzeczy do życia, a nie jako totalnie nowe takie ło, co to jest, nie? Więc to akurat nie, więc tutaj ma spokojną głowę, ale no musi się i tak przyzwyczaić i do nowych warunków, i do nowej rzeczywistości, i tego, że jest dala też od swoich dzieci. No i że jest obrażony na cały świat. Jest trochę zmęczony, ale nie pójdzie jeszcze spać, obejrzy sobie telewizję i na tym będziemy, moi drodzy, kończyć dzisiejszy odcinek. Myślę, że wystarczy. Będziemy widzieć się w kolejnych. Słuchajcie, dajcie znać, czy Wam się podoba takie życie, czy chętnie byście w takim życiu sobie, takim życiem sobie byście pożyli, bo ja myślę, że chętnie bym sobie przez chwilę takie pożyła. Nie wiem, czy na całe życie, aż mnie nos zaswędział, może kłamię. <laughs> Nie wiem, czy na całe życie, ale na jakąś część być może. Nie w takim prawdziwym gospodarstwie, gdzie trzeba tam, wiecie, nie, pole i te sprawy, ale tak właśnie kurkę czy coś, to. No i to tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!